I pojechała. Ciapaty na pace! Kuba będzie latał.
Hulajnoga dzieci.
Ja nie mam pojęcia, jakim cudem, ale na środku jest taka zimna woda. I dziewiąteczka, no pięknie, no cześć. No tata, znów nie działa te wideo. Cztery. On sobie schował wszystkie likwidy pod szafką. Afton!
Kurwa, cztery aparaty, ja
Zacznij strzelać. Łossypki. Kurwa, wypierdalaj.
Przestań.
Gruby do mnie napisał na gadu gadu.
Nagraj to, ale normalnym telefonem.
Kurwa, elf jebany! Welcome to Pekin in Piechowice. Jest kurwa duch. Ale skła.
Super!
Grove Street. Home.
Chłopie. Ale to Niemcy byli, proszę państwa. Malina!
Suma.